Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować e, dokładny wygląd Samsunga Galaxy Alpha. E, na tych pierwszych wrażeniach, które były nagrywane w Berlinie, no tak nie do końca może było to wszystko widać. E, znamy też teraz e, Samsunga Galaxy Note cztery, wiemy jak wygląda. <laughs> Wygląda właściwie tak samo, mm, z małymi zmianami oczywiście, ale e, jeśli chodzi o ramkę, to bardzo podobnie to wygląda. No i jak dobrze wiemy, jest to nowy trend w linii Samsunga. Ale to, co jest istotne, to, to fakt taki, że chciałbym Wam pokazać, oprócz tego, jak dokładnie urządzenie wygląda, to również chciałbym Wam pokazać, jak wygląda w rzeczywistości różnica w stosunku do Samsunga Galaxy S pięć, bo rzeczywiście wypada to dużo, dużo lepiej. No i tak, kwestia tego jest taka, że warto wspomnieć o, o dwóch aspektach. Przyciski, które mamy w, w Alfie, rzeczywiście też są metalowe. Sama ramka jest, jeśli chodzi o kształt, identyczna prawie jak w Samsungu Galaxy Note cztery, z tym, że tutaj mamy srebrną ramkę przy dowolnym modelu tak naprawdę, a właśnie w Samsungu Galaxy Note cztery mamy ramkę w kolorze obudowy, czyli ta część jest po prostu w kolorze obudowy, tylko te fazy, czyli te ścięcia pod kątem czterdziestu pięciu stopni są właśnie w kolorze srebrnym. Co lepiej wygląda, no to już jakby prywatna ocena każdego, ale rzeczywiście telefony w tym roku, czyli właściwie pod koniec tego roku, bo mam na myśli właśnie Alfę, Note'a cztery, Note'a Edge, wyglądają dużo, dużo lepiej. I teraz tak, chciałem Wam tylko pokazać jakby w porównaniu, jak to wygląda, w, jeśli chodzi o Samsunga Galaxy S pięć i Samsunga właśnie Galaxy Alpha. Ok, na pierwszy rzut oka może faktycznie od razu widać, że ramka w S pięć jest plastikowa, ta w Alfie jest oczywiście metalowa. No i jedyne, czego tutaj jakbyśmy mogli się nie domyślić na pierwszy rzut oka, z tej strony przynajmniej, to jeśli chodzi o przycisk Power. No bo ciężko tutaj stwierdzić, czy, czy nawet w S pięć jest on metalowy, czy też nie. Oczywiście jest tutaj plastikowy, co zresztą słychać. A tutaj jakby, no też, ale to one się trochę chyba zderzają, te telefony w tym momencie, więc Tak, no po prostu czuć to od razu pod, pod palcem, że jednak Galaxy Alpha on nie jest tak luźny. Może kwestia też wyrobienia oczywiście, no przecież S pięć mam już dłużej i faktycznie wygląda to w ten sposób, że no mogło tu się trochę wyrobić. I teraz tak, jeśli chodzi o dół, oczywiście inaczej jest umiejscowiony głośnik i tak dalej, ale to co warto powiedzieć to również fakt, że w tej dolnej części chyba najładniej prezentuje się Alpha, bo, bo ten głośnik znajduje się jednak tutaj, nie na tylnej klapce, tak jak w Note cztery. To, co mnie osobiście jakby naj, najbardziej tutaj nie podoba się w tych urządzeniach, no to tutaj te przeszycia takie dziwne, takie przerwy w, tych, w tej ramce. Słabo to wygląda pod moim względem właśnie, szczególnie jak patrzymy na urządzenie z frontu. Mimo wszystko jakoś tak, no nie wiem, kwestia oczywiście tutaj, yy, kwestia oczywiście kto co woli, ale rzeczywiście, no nie wiem, mnie się to jakoś tam specjalnie nie podoba. Samo urządzenie jest naprawdę no, lżejsze, no bo mamy tutaj sto czterdzieści, sto czternaście gram, S pięć, no wiadomo większa, ale mamy tutaj aż sto czterdzieści pięć gram. No i tak, tu mam grubość urządzenia sześć przecinek siedem milimetra, tu mam osiem przecinek jeden. No i to widać, no to jest ponad milimetr grubości, różnicy i rzeczywiście no to widać gołym okiem. Zresztą widać, że ta sama klapka tutaj jest jakby dużo cieńsza, bardzo szybko zaczyna się, jak kończy się ramka. No i to jest jakby druga rzecz, która jest tutaj największym problemem, jeśli chodzi o te nowe urządzenia. Dlaczego? No bo faktycznie okazuje się, że te urządzenia przez to, że właśnie mają taki design, a nie inny i one są naprawdę bardzo cienkie, no i przez to są zgrabne niezwykle, no nie posiadają I P sześćdziesiąt siedem. Zarówno Galaxy Alpha, Note cztery i Note Edge. No i próbowałem się dowiedzieć, właściwie dowiedziałem się tyle, że po prostu jest to nowa linia jakby całych obudów, czy tam nowych, nowy sposób na prezentowanie urządzeń Samsunga. I po prostu to fizycznie się nie dało tego zmieścić, żeby, żeby to urządzenie jeszcze było wodoodporne. I tu chyba nie jest jakby kwestia, nie wiem, jakichś dodatkowych zabezpieczeń wewnątrz urządzenia, tylko chodzi właśnie o tą klapkę, która musiałaby być troszeczkę wybrzuszona, musiałaby mieć te gumki, które rzeczywiście tam chronią to urządzenie, no bo tu jednak oczywiście tego nie mamy. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że oczywiście klapka tutaj jest plastikowa, giętka jak zawsze, a samo urządzenie jest, tutaj ma nano SIM, więc to jest też dziwne rozwiązanie, że zdecydowali się na nano SIM, no ale mimo wszystko Naprawdę urządzenie świetnie wygląda, jest naprawdę bardzo ładnie spasowane. To jest najlepiej spasowane urządzenie w momencie, do momentu oczywiście aż Note cztery pojawi się w sprzedaży, chociaż no Galaxy Alpha w sumie też nie jest jeszcze w sprzedaży, ale naprawdę to jest najlepiej spasowane urządzenie, jakie Samsung wyprodukował. Wygląda świetnie, jest naprawdę bardzo cienkie, bardzo lekkie. No i przy tym wymiarach no, jest wręcz idealne, jeśli chodzi o, o po prostu takie korzystanie na co dzień. To urządzenie naprawdę myślę, że no bardzo fajnie się sprzeda pod jednym względem. Uniwersalny rozmiar, średnia specyfikacja, troszkę cena za wysoka, ale myślę, że ona szybko spadnie. Miejmy świadomość, że ta cena, która tam jest ustalona, chyba dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no to oczywiście z zegarkiem, czyli tak naprawdę ta cena by oscylowała gdzieś koło dwóch tysięcy. Myślę, że to by było już całkiem fajne rozwiązanie. To, co warte tutaj jest odnotowania, nie zauważyłem jakiegoś super wielkiej różnicy, jeśli chodzi o grubość ramek i w momencie, kiedy podświetlimy sobie ekrany, wygląda mniej więcej tak samo, jeśli chodzi o grubość o ramki i ekranu, gdzie się on zaczyna później, więc wygląda to naprawdę bardzo podobnie. No i tak, jeśli chodzi o Galaxy Alpha, no ja na pewno nie będę kupował swojej sztuki, no bo wiadomo, kupuję Note cztery, ale chciałbym jeszcze w następnych kilku filmach przedstawić Wam funkcje, jakie posiada Galaxy Alpha, omówić troszkę jakby sam interfejs i tak dalej i to, co na pewno się znajdzie. Pamiętajmy, że to jest jeszcze wersja testowa, to nie jest finalna, więc pewne zmiany jeszcze mogą zajść, tak jak wspominałem, że jeśli chodzi o front urządzenia, czyli o, to, o tą taflę szkła, że może to troszeczkę inaczej wyglądać jeszcze, czy ramka jeszcze może być troszeczkę zmieniona, ale no tak naprawdę prawie identycznie będzie wyglądała właśnie do tej wersji. Dobra, w następnych filmach przedstawię Wam jeszcze kilka funkcji. Myślę, że zrobię też recenzję tej wersji testowej, jakąś taką skróconą. No i zrobię również później recenzję już w wersji tej produkcyjnej, którą na pewno postaram się dorwać z jakiegoś sklepu albo właśnie bezpośrednio od Samsunga. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.